Polski Ład to e, proces rozłożony na lata, e, proces, który trwa już też od wielu miesięcy, również w Białym Borze. Jak wygląda e, stan prac e, tego, co już się rozpoczęło?
Muszę Państwu powiedzieć, że dzisiaj zderzamy się z ogromną ilością pieniędzy, które zostaną za chwilę zainwestowane i przemielone, można powiedzieć, w infrastrukturę na terenie gminy. Pewnie wielu mieszkańców z niecierpliwością czeka, natomiast to nie jest tak, że wszystko dzieje się jak w filmach telewizyjnych, że zmienia się klatka, zmienia się doba, dzień i już coś się pojawia. Natomiast w chwili obecnej procedujemy nad pięcioma wielkimi inwestycjami. One najpóźniej zakończą się we wiosną przyszłego roku. To są bardzo skomplikowane procesy inwestycyjne. Budujemy i to będzie pierwsza inwestycja, która zostanie zakończona, ten punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Mam nadzieję, że w ciągu kilkunastu dni przyjedzie już pierwsze, pierwszy sprzęt ogromny, czyli ładowarka duża, która za, zasili wyposażenie naszych służb i będzie pracowała w, w tym białoborskim PSZOK-u. I ten, ten, ta instalacja powinna zostać zakończona i budowa gdzieś w okolicach grudnia. E, natomiast lada moment rozpoczną się prace przy przebudowie drogi do miejscowości Białka. Najdłużej będzie trwała przebudowa wszystkich dróg w miejscowości Przybrda, ale tu zdecydowanie mieszkańców uspokajam, na pewno będzie. Wykonawca jest wyłoniony. Natomiast kwestie projektowe. Trzeba pamiętać, że wszystkie te nasze realizacje są robione w takiej koncepcji zaprojektuj i wybuduj. I to wymaga odrobinę czasu do tego, żeby wykonawca fizycznie mógł wejść i wbić tą łopatę. Droga w miejscowości Sępolno wraz z kanalizacją deszczową już jest robiona. Drogi w miejscowości Biały Bór, Chopina, Moniuszki, Kochanowskiego już są robione. Wobec czego tak naprawdę, kiedy zajrzymy w różne zakątki naszej gminy, to część tych realizacji już jest widoczna na budowach, a część jeszcze jest w kreślarniach, natomiast nie stanowi to o żadnych zagrożeniach do tego, żeby te inwestycje nie miały miejsca. My jesteśmy też w takim etapie, gdzie faktycznie budujemy budżet już kolejnego roku. No i nawet dzisiaj stwierdziliśmy, że właściwie na przełomie, można powiedzieć, roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego inwestycje w łącznej kwocie, której nie podam specjalnie z tego względu, bo to się jeszcze może zmienić, są w tej chwili, czy w ciągu tam kilkunastu miesięcy, na inwestycje wydamy więcej pieniędzy, aniżeli jeszcze niedawno mieliśmy na cały rok w ogóle na funkcjonowanie całego samorządu. To jest ogrom. To ta ilość pieniędzy, która zostanie zainwestowana w najbliższych miesiącach, nigdy w historii nie miała miejsca.